Dzień dobry. Cześć, cześć, dzień dobry. Ach. Zaczynamy od rolowanka. Dzisiaj trening ogólny, więc będzie trochę luźniej. Znaczy luźniej to może złe słowo, ale wszystkie mięśnie po trochu. Już nie tłumaczę tego rolowania, bo wszyscy dobrze znacie, jak się rolować i w jakiej kolejności. Ale powiem wam, że u siebie widzę duże efekty rolowania codziennego. Dobra, odkładamy roller i lecimy. Rozgrzeweczka. O, tam trochę wyżej kamerę. Da się dać wyżej? Dobra, git. Zaczynamy. Od truchtu w miejscu. Hop, hop, hop. Skip. Skip C. Pajace. Podwyższę, muszę... Da się dać wyżej? No, muszę dać wyżej. Dobra, git, chyba teraz lepiej. Ok, nisko na nogach, tupię w ziemię, pracuję z rękami.
Super. Hop, jedna, hop, druga. Hop, jedna, hop, druga, tak? Jest no, jak, jak zaczynam z rękami w górze i idzie raz. Ups. Dobra, czekajcie, spadłyście na ziemię. A, dobra. Moment, moment, moment. Dobra, git. Dobra, wracam. Jestem. Go. To jeszcze raz. Hop, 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 hop. Super, dobra, przeskakuję z jednej na drugą. Na razie w wolnym tempie, ręce też pracują na zmianę z nogami. Ok, i teraz mniejsze skoki, ale bardzo szybkie. Ok, super, dobra. No to lecę teraz, bardzo szybko. Dwa kroki do przodu, dwa kroki do tyłu. W bardzo szybkim tempie. Dobra, super. To samo szybką przeplatanką. Dobra, ok. I jeszcze jestem w lekkim truchcie i lecę szybkie boksy do przodu. Boksuję do przodu. Kurde, cały czas mam za nisko tę kamerę. O. I boksuję do przodu. Dobra, tak samo, ale boksuję teraz do boku. Dobra, git. Hop. Ręce na biodrach i robię wypad. Jedną nogą do przodu, drugą nogą do przodu. Ach, plecy cały czas proste. Hop. Jedną do przodu, wracam. Drugą do przodu, wracam. Hop. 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 Hop.
Ok, super. To samo teraz idę trochę do przodu. Robię to samo, tylko z krokiem do tyłu. Raz jeden, raz jedna noga do tyłu, raz druga noga do tyłu. Dobra, super. Ok. Jesteśmy teraz w maksymalnym przysiadzie. Dobra, teraz obniżam kamerę. Jesteśmy teraz w maksymalnym przysiadzie, czyli na samym dole. Tak. I w tym przysiadzie ręce przed sobą robię małe kroczki. Do przodu, do tyłu. Raz od prawej nogi, raz od lewej. Takie, tak jakbym był, no nie wiem, no kaczką, nie? Małe kroczki do przodu, a potem do tyłu. Trzy, dwa, jeden, git. Ok, super. Ach, dobra. Jestem na całych rękach i jestem na całych rękach i robię jedną rękę pod pachę, wyciągam do góry. Hop, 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 hop. Hop. Pod pachę i otwieram. Pod pachę, otwieram. Pod pachę, otwieram. Hop, hop. Trzy, dwa, jeden, git. To samo druga ręka, go. Hop, hop, hop. Trzy, dwa, jeden, git. Ok, zostaję na prostych rękach, jedna noga, jedno kolano pod klatkę, drugie ten i w przeskokach zmieniamy nogi. Hop, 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 hop.
Trzy, dwa, jeden. Git. Ok. Ok. Jestem na łokciach, w podporze na łokciach i w tym podporze na łokciach przechodzę. Hop, do jednego, do środka, trzymam trzy sekundy. Do, do boku drugiego, hop. Tak? Hop. Trzymam po trzy sekundy na każdej pozycji. Hop. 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 Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Git. Ok, kładę się na brzuchu. Kładę się na brzuchu. Ręce pod brodę, nogi na ziemi i tylko wznoszę, o, tylko wznoszę ręce, ale w bardzo krótkich ruchach. Tak? Do góry. Hop, hop. Nogi na ziemi. Krótkie ruchy. Wznoszę ręce. Tak faluję. Nogi na ziemi. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Git. Ok. Broda zostaje na ziemi teraz i teraz tylko nogi pracują. Wąsko, szeroko, ale w powietrzu. Odrywamy kolana. Hop. Tylko nogi pracują. Wąsko, szeroko, wąsko, szeroko. W powietrzu. Broda na ziemi. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Git. Ok. Obracamy się na plecy. Kładziemy się na plecach. Ręce do boku. Nogi w powietrzu, zgięte w kolanach i przechodzę od lewej do prawej, ale tak, żeby mi kolana nie spadły na ziemię. Go.
Trzy, dwa, jeden, git. Ok, dalej leżę na plecach, nogi zgięte w kolanach, ale szeroko. I robię takie półbrzuszki, wsadzając ręce między nogi. Go! Trzy, dwa, jeden, git. Ok. Dalej leżę na plecach, ręce wzdłuż ciała, ręce na ziemi. I przechodzę teraz do świecy, a potem nogi tuż nad ziemię. Czyli idę do świecy do góry, wracam, nogi nad ziemię, tuż nad ziemię. Do świecy do góry, powoli opadam, nogi nad ziemię. Hop. I pracuję na zmianę. Nogi nad ziemię. Do góry, nogi nad ziemię. Do góry. Tak, żeby nogi nie opadły. Jak muszą opaść, no to trudno, ale staramy się, żeby nie opadły. Trzy, dwa, jeden, git. Ok, super. Już prawie kończymy, ale teraz rowerek z łokciami na przemian do kolan. Go. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, git. O, ok. Ostatnie ćwiczenie. Jestem w podporze. Robię skokiem nogi do klatki, a nie najpierw pompka, nogi do klatki i wyskok w górę. I to jest ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. Lecimy, go, czyli pompka, nogi do siebie, wyskok w górę i wracam, hop. Pompka, nogi do siebie, wyskok w górę. Wyskok.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Git. Ok. Ok. Podwyższę kamerę i lecimy rozciąganko. O. Dobra, a zaczynamy rozciąganko od krążeń bioder na prostych nogach. Ok, w drugą stronę. Super, skręty po trzy razy w lewo, trzy razy w prawo. Skłony. Do prawej trzy, do środka trzy, do lewej trzy. Super, przechodzimy od jednej nogi do drugiej nogi. A, znowu nie widać dobrze. Git. Od jednej do drugiej. Super, dobra. Stoimy szeroko, wyciągamy ręce mocno do góry. Mocno do góry, mocno do góry. To samo do boku. To samo do drugiego boku. I przed siebie. Ok, kładziemy się na brzuchu. Kładziemy się na brzuchu. Ręce pod klatkę i wyciągamy brzuch do góry. Głowa do góry.
Za siebie z jednej, za siebie z drugiej i do skłonu japońskiego. Super, kładę się na brzuchu, dociskam jedno, jedną piętę do pośladka. Drugą nogę do pośladka. Przewracam się na plecy, dociskam kolano do klatki jedno. Kolano do klatki drugie. I kończymy z nogami za siebie, rozluźniamy całe ciało, go. Trzy, dwa, jeden, git. Ach. Dobra, super. Dziękuję bardzo za wspólny trening. Tutaj wyłączę jeszcze.